W sobotę 2 grudnia 2023 roku na Zamku Czocha odbyła się Izerska Konferencja Metodyczna pod nazwą Edukacja jutra. Organizatorem wydarzenia była Fundacja Na Dobrą Sprawę z Szyszkowej koło Leśnej we współpracy z Powiatowym Centrum Edukacyjnym w Lubaniu.
Będziemy tutaj mieli wiele ciekawych wystąpień, które będą ukazywać perspektywy z różnych stron. Będziemy mieli wystąpienie prezydenta miasta Wodzisławia Śląskiego, ukazującego perspektywę organu prowadzącego kilkanaście placówek oświatowych. Będziemy mieli wystąpienie przedstawiciela uczelni wyższej kształcącej nauczycieli. Będziemy mieli wystąpienie dyrektorów i instytucji certyfikujących placówki oświatowe. Będziemy również mieli wystąpienia specjalistów typowo związanych z oświatą. Konferencja będzie ukazywać aktualne wyzwania, jakie stoją przed wszystkimi pracownikami związanymi z oświatą w trzeciej dekadzie XXI wieku. Spodziewamy się bardzo ciekawych wystąpień pokazujących nowoczesne podejście do oświaty.
Patronatem honorowym wydarzenie objął starosta lubański Walery Czarnecki.
Edukacja jutra. Pod takim hasłem odbywa się dzisiaj konferencja zorganizowana we współpracy z Powiatową Placówką, Powiatowym Centrum Edukacyjnym w Lubaniu. Patronat honorowy nad tym wydarzeniem objął starosta lubański i bardzo cieszy fakt, że takie właśnie konferencje podnoszące takie tematy, które stanowią kapitalne znaczenie dla młodzieży, która uczy się w placówkach powiatu lubańskiego, zarówno w szkołach podstawowych, jak i ponadpodstawowych, dzieje się właśnie tutaj, na Zamku Czocha, czyli w centrum powiatu lubańskiego, Księstwa Czocha. Bardzo serdecznie gratuluję organizatorom tego wydarzenia i życzę powodzenia.
Tego roku to jest kolejna strategia edukacyjna naszego miasta.
W konferencji wziął udział wspomniany wcześniej prezydent Wodzisławia Śląskiego Mieczysław Kieca, gdzie miasto jako organ prowadzący dla tamtejszych szkół podstawowych testuje innowacyjne rozwiązania w edukacji, wprowadzają czterodniowy tydzień nauki i odstępuje od 45-minutowego czasu lekcji.
Strategia, która poprzedzona była naszą pracą w latach 2015-2020, kiedy wdrożyliśmy pierwszą strategię rozwoju oświaty kompleksową naszego miasta.
A o czym podczas prelekcji opowiadał samorządowiec?
O edukacji przyszłości, o tym, jak budować model edukacji, który odpowiada na potrzeby XXI wieku, w którym uczeń jeszcze mocniej uczy się nowoczesnych kompetencji, takich jak samodzielność, praca projektowa, rozumienie wszystkich procesów, w którym dbamy o dobrostan ucznia, ale dobrostan także nauczyciela, dobrostan całej edukacji. W Wodzisławiu Śląskim taki model wdrażamy zgodnie z nowo przyjętą strategią. Niektórzy określili ją mianem rewolucji, ale tak naprawdę jest to ewolucja. My nad tym systemem pracujemy od 2015 roku, czyli można zobaczyć, że to już jest 8 lat konsekwentnej pracy, a to, co teraz wprowadzamy we wszystkich placówkach oświatowych w Wodzisławiu Śląskim, mam nadzieję, że docelowo, choć wymaga zmian organizacyjnych, programowych, zmian ustawowych w ministerstwie, będzie dobrym pilotażem do wdrażania tego w całym kraju.
Prezydent Kieca podkreśla, że wprowadzenie takich rozwiązań jest ogromnym wyzwaniem.
Za wcześnie, żeby na konkretach pokazać analizę i efekty, jeżeli chodzi na przykład o wyniki nauczania, bo jest to system bardzo skomplikowany. Nie da się go wdrożyć w dzisiejszym systemie prawnym z dnia na dzień. Tak naprawdę pełne wdrożenie systemu, który mamy w Wodzisławiu, planujemy do roku 2026, oczywiście o ile zmieni się finansowanie systemu oświaty. To jest bardzo duże wyzwanie. Natomiast dzisiaj już widzimy plusy. Elementy pracy projektowej, do której uczniowie są już przyzwyczajeni. Doskonalenie nauczycieli. U nas dyrektorzy są menadżerami placówek, nie mają zajęć pedagogicznych. U nas nauczyciele przeszli wiele szkoleń. W każdej placówce mamy liderów zmian, którzy są mechatronikami, ukończyli studia z doradztwa zawodowego. Ponad 200 nauczycieli przedszkoli i szkół jest przeszkolonych z kluczowych kompetencji. To jest zmiana, która wpływa stopniowo na poprawę, ale przed nami także kroki już wykonane i te, które do przodu, czyli zmiana przestrzeni naszych placówek, odejście od typowych zajęć w salach lekcyjnych, tam gdzie jest to możliwe. Przejście na pracę projektową docelowo, czyli 4 dni w tygodniu klasycznej nauki, jeden dzień projektowy. To wszystko wdrażane jest stopniowo.
Jedną z prelegentek była Katarzyna Cieciura, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Błogosławionej Celiny Borzęckiej w Krakowie.
Tak naprawdę pokażemy sposoby, w jaki próbujemy uczyć uczniów życia i przygotowywać ich właśnie do edukacji jutra, czyli jak pracować z uczniem od klasy pierwszej po klasę ósmą, bo jest to szkoła podstawowa, aby świadomie wykonywali później, dokonywali wyboru dalszego etapu edukacji oraz świadomie rozwijali własne pasje i potencjał edukacyjny.
O edukacji daltońskiej, gdzie proces nauczania opiera się na czterech filarach wolności, samodzielności, współpracy i refleksji, opowiadały prezeski Polskiego Stowarzyszenia Dalton.
My personalnie, ale także tworząc struktury Polskiego Stowarzyszenia Dalton, implementujemy w Polsce koncepcję edukacji daltońskiej, której źródła ponad 100 lat, a twórczyni Helen Parkhurst. I my tę koncepcję propagujemy, żeby pokazać nauczycielom, że można pracować inaczej, że można inaczej zorganizować zajęcia, że można wykorzystywać inaczej narzędzia. Wszystko po to, żeby zmieniać tą edukację, żeby ona właśnie stała się edukacją jutra.
Dzisiaj się skupiłyśmy na pierwszym filarze koncepcji edukacji daltońskiej, na wolności, a właściwie na odpowiedzialności, czyli wolność rozumiana jako odpowiedzialność. Chciałyśmy zainspirować, pokazać tu obecnym, że rzeczywiście szkoła nawet w strukturze dzisiejszej może wyglądać inaczej, że możemy oddolnie dokonywać zmian organizacji pracy i stwarzanie dzieciom możliwości edukacji w miarę możliwości dostosowanej do ich potrzeb.
O tym, co współczesna szkoła może zaproponować uczniowi, by mógł on swobodnie poruszać się w sieci, opowiadał dr Mirosław Sadowski z Akademii Nauk Stosowanych w Szczecinie.
Widzimy rozwijający się rynek technologiczno-informacyjny. Młodzi ludzie są niejako skazani na internet, na technologię właśnie informacyjno-komunikacyjną. No, ale nieraz zauważamy, że nie potrafią dobrze na przykład czytać. W związku z tym chcę pokazać, że jednak ta szkoła jest niezbędna od tych podstaw po to, żeby no właśnie potem można było swobodnie surfować, mówiąc dzisiejszym językiem.
Wśród uczestników konferencji było wielu dyrektorów przedszkoli oraz szkół podstawowych i średnich, w tym m.in. dyrektor Dolnośląskiego Zespołu Szkół w Biedrzychowicach Urszula Ciupak.
Do udziału w tej konferencji skłoniła mnie tematyka edukacja jutra, edukacja przyszłości. Myślę, że to jest temat frapujący nie tylko każdego dyrektora, ale również każdego nauczyciela, o czym świadczy liczna grupa nauczycieli. Bo my chcemy uczyć nowocześnie, chcemy być dla ucznia atrakcyjni. Stare metody są dobre, one się sprawdzają, ale nie zawsze i nie w każdej sytuacji. Więc myślę, że to jest fajnie porozmawiać, podyskutować o tym, jaki jest kierunek edukacji w przyszłości.
W spotkaniu wzięli udział przedstawiciele placówek przedszkolnych i szkolnych, m.in. z terenu powiatu lubańskiego i powiatu lwóweckiego oraz samorządowcy i osoby na co dzień związane z edukacją, w tym wspomniani dyrektorzy, nauczyciele, a także pedagodzy i psycholodzy szkolni.